Spotkani w Biblii to cykl krótkich wykładów, wprowadzeń do osobistej medytacji Słowa Bożego, opowieści o postaciach Starego bądź Nowego Testamentu, tych znanych, ale pewnie częściej trochę mało znanych, które gdzieś pojawiają się w naszej osobistej lekturze. Czasem są ich historie przywoływane przez tradycję czy przez inne księgi Pisma Świętego. To zawsze już powstało tych nagrań kilkadziesiąt, więc zachęcam, by przejrzeć, czy już się wszystkie nam wyświetliły, czy wszystkie zostały już przez nas poznane, czy wysłuchaliśmy ich, a przede wszystkim, czy otwieraliśmy Pismo Święte, by spotkać się w tym Słowie z Chrystusem. Dzisiaj opowieść o Gedeonie, o postaci związanej z historią sędziów. To historia z Księgi Sędziów, rozdziały szósty, siódmy i ósmy. I te, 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 te trzy rozdziały chciałbym zaprosić Was do, do przeczytania. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, do e, zostawienia komentarzy, do polubienia, łapki w górę, e, wciśnięcia pod tym filmem, także do udostępniania tych nagrań innym, żeby jak najwięcej osób mogło poznać trochę lepiej Słowo Boże, ale też poznać mój kanał, który próbuję tutaj rozwijać. Też za ten rozwój bardzo Wam dziękuję. Dzięki Waszemu wsparciu, wpłatom na zrzutka kropka p l, link jest pod każdym filmem. Mogę ten kanał budować i, i dalej go będę budował. Moi drodzy, Gedeon. Gedeon to po hebrajsku znaczy ten, który kosi, kosiarz. To nawiązanie do rolniczej historii tego, tego człowieka i, i jego rodziny. On ma też drugie imię, Jerub Baal. Baal to, to, to Pan dosłownie, ale to, to bóstwo czczone przez Kananejczyków, bóstwo kananejskie, kult Baala. To taki długi spór między kapłanami Baala a, a kapłanami Boga Najwyższego, a prorokami, na przykład Eliasz, który walczy z kapłanami Baala. Więc imię jego drugie to Jerub Baal. Tutaj, przepraszam, ale muszę odejść trochę od głównego wątku. To znaczy, zanim opowiem o, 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 o samym Gedeonie, trzeba nam zrozumieć, że czas sędziów to jest zaraz po tym, jak Izrael znalazł się w Ziemi Świętej, w Palestynie. Pod wodzą Jozuego wchodzą do Palestyny, rozprzestrzeniają się po tych dwunastu regionach, czy tam powiatach, województwach, powiedzmy, zgodnie z dwunastoma pokoleniami Izraela, ale nie ma króla. Są, królem jest Pan Bóg. Królem jest Bóg, a oni tworzą swoje struktury, mają swoich wodzów, ale radę starszych, Żyją w swoich społecznościach i, no właśnie, powołują sędziów na czas niebezpieczeństwa. Sędziowie to są wodzowie w czasie wojny, kierujący wspólnotą, podejmujący odpowiedzialność w czasie wojny. Dzisiejsze znaczenie słowa sędzia to przede wszystkim ten, który sprawuje sądy, wydaje wyroki, przesłuchuje świadków i tak dalej. Natomiast w tym tekście biblijnym, w Księdze Sędziów, sędzia jest tym, który kieruje wojskiem w czasie, no właśnie, jest wybierany spośród plemion. Jeśli na przykład jakiś sąsiad atakuje jedno plemię, no to to plemię potrzebuje wsparcia i pomocy, no to łączy się z drugim plemieniem i spośród siebie wybierają sędziego, który będzie prowadził, no i próbują atakować tego wroga. Jeśli wróg jest dość ogromny, wtedy tych plemion może być trzy, pięć więcej, czy całe, czy wszystkie pokolenia mogą też się razem zgromadzić, by walczyć, i powołują sędziego. Łatwiej jest o taką jedność, o, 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 o decyzje spójne wewnątrz tej wspólnoty kilku czy kilkunastu plemion, a nie każdy sobie coś tam wymyśli. Jest potrzebny jeden dowódca, żeby określić, którędy pójdziemy, jak pójdziemy, co zrobimy, aby zwyciężyć. I taka jest rola sędziów w Izraelu. Zanim będzie król, to sędzia jest powoływany na czas trudny. W Księdze Sędziów to też jest to ciekawie widać, że kiedy człowiek odchodzi od Boga, wchodzi w pogańskie kulty, to Bóg z, no, powoduje, że ci wrogowie napadają i potrzebny jest sędzia. Pan Bóg powołuje sędziego, który no, jednoczy kraj, przypomina o tym, że Bóg jest królem i pomaga narodowi powrócić do kultu Boga jedynego, zwycięża nad wrogiem, Bóg okazuje się zwycięzcą i Izrael do Boga wraca, a po jakimś czasie znowu odchodzi i tak w kółko się dzieje w Księdze Sędziów. Więc Gedeon jest jednym z sędziów powołanych, kiedy Madianici uciemiężają Izraela. Madianici to naród madianicki, to naród, który no, zawsze gdzieś towarzyszy historii Izraela. Z tego narodu pochodziła Sefora, żona Mojżesza. Więc Gedeon zostaje tym bohaterem, zostaje wyznaczony czy powołany przez Boga na sędziego.
Ale gdy to się dzieje, to rozdział szósty, werset piętnasty, to on rozumie swoją słabość. Rozumie bardzo pokornie, że, że on nie jest w stanie tego zrobić. Wybacz, Panie mój, jakże wybawię Izraela? Ród mój jest najbiedniejszy w pokoleniu Manassesa, a ja jestem ostatni w domu mego ojca. Ma takie poczucie, że cóż on może? Manasses to ta najmniejsza część, a on jest ostatni, najmłodszy z całej rodziny. To nie dość, że w najbiedniejszy, w najmniejszej części, to on najmłodszy, czyli jest zupełnie na samym końcu. A Pan Bóg przychodzi do niego, powołuje właśnie jego. Trochę mi się tu przypomina historia Piotra, który y, mówi: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem grzeszny. Idź do innych, powołaj innych, powołaj bardziej gorliwych, bardziej modlących się, głębiej wierzących w Ciebie. Ja jestem słaby. Ale Pan Bóg ma swoje drogi. Jak, jak Jezus powołuje Piotra, choć mógłby pewnie innych, Pan Bóg wie, czemu nas powołał. To byłby pierwszy punkt do, do osobistej medytacji tego tekstu. A Pan Bóg daje taki ciekawy znak opieki. No to, co mówi też święty Paweł w liście do Koryntian. Bóg wybrał to, co niemocne, by mocnych poniżyć. Wybrał to, co słabe w oczach świata, by pokazać swoją moc. Wybiera więc Pan Bóg tego słabego, ostatniego Gedeona i daje konkretny znak, znak tego, że go prowadzi, że mu towarzyszy, że to, co zapowiedział, jest pewne i prawdziwe, że to powołanie Gedeona nie jest pomyłką. I tu jest opowieść o runie Gedeona. Oto Gedeon mówi: pozwól, że położę runo wełny na klepisku. Jeśli następnego dnia rosa opadnie tylko na runo, a wszędzie naokoło będzie ziemia sucha, będę wiedział, że Ty mnie kierujesz, że Ty wybawisz Izraela. Bóg wysłuchał tej prośby, dlatego Gedeon, aby się upewnić, następnego dnia prosi odwrotnie, żeby cała ziemia naokoło była sucha, a żeby była mokra, a runo żeby pozostało suche. I tak też się dzieje i, i dzięki temu Gedeon utwierdza się w tym, że Pan Bóg naprawdę ma moc. Runo Gedeona, to też nagrałem w adwentowym cyklu Matce Bożej opowieść o runie Gedeona, no to jest zapowiedź Maryi. Maryja jest jak runo Gedeona, zresztą to ten obraz pojawia się w tekście godzinek, które śpiewamy w naszych kościołach. Tak jak cały świat skażony grzechem, a ona pozostaje wolna od grzechu, tak jak cały świat gdzieś zupełnie suchy oczekuje Zbawiciela, ona przyjmuje w sercu Zbawiciela. Więc ten obraz runa, które jest mokre, a, a wszędzie naokoło sucho, czy które pozostaje suche, a wszędzie naokoło mokro, dla ojców Kościoła był takim bardzo jasnym wskazaniem na symbolikę Matki Bożej i jej czystości, dziewictwa, jej, jej świętości. I tak też się dzieje. Gedeon rozumie, że jest powołany, by wyzwolić Izraela i ma całą grupę Izraelitów gotowych, by walczyć, ale ich najpierw zwalnia dwadzieścia dwa tysiące, po, potem zostaje dziesięć tysięcy, a on wybiera tylko trzystu, z którymi pójdzie walczyć przeciwko Madianitom. I, i też wybiera specjalnie taką technikę, by, by, by sprawdzić, czy kandydaci zachowają spokój i, i godność, nawet kiedy będzie trudno. I bierze ich wszystkich, którzy są spragnieni nad wodę i, i ci, którzy się nie mogą opamiętać, którzy się rzucają do tej wody jak dzikusy, to ci zostają y, odsunięci od misji, a ci, którzy z godnością potrafią y, uklęknąć, schylić się, nabrać wody do ręki i, i napić się spokojnie z ręki swojej, no ci zachowają spokój w czasie trudności, nie będą kierowali się intuicją taką zwierzęcą, taką jakąś chwilą czy, czy emocjami, ale będą mogli, w, będą w stanie po prostu zwyczajnie chłodno całą sytuację przetrzymać. To taka rzeczywiście strategia wojskowa dość mądra i widać przemyślana. Tak też się dzieje. Gedeon bierze tych trzystu ludzi i bierze dla nich jedzenie, bierze pochodnie i pochodnie chowa każdy w garnku. No, nie ma latarek, więc nie ma innej opcji, ale pochodnia schowana w garnku powoduje, że nikt nie widzi naokoło światła, że to światło jest ukryte. I dopiero na okrzyk te garnki zostały zdjęte, stłuczone i pojawia się wszędzie światło. W całym obozie Madianitów jest jasno, wszyscy są tak przejęci, że zaczynają atakować jeden drugiego i Madianici sami się zabijają dzięki temu sprytowi, dzięki temu błyskawicznemu, niespodziewanemu pojawieniu się światła w obozie. No właśnie, tutaj trzeba było inteligencji, tak jak ci tych trzystu wojowników nie straciło swojej godności i zachowali spokój przy strumieniu, gdzie brali wodę, tak też w tej trudnej misji przepychania się, przeciskania gdzieś między namiotami po ciemku z pochodnią też no, byli w stanie wytrzymać i to napięcie jakoś zachować spokój, aby w odpowiednim czasie zaatakować i, i zwyciężyć. Sam rozumie, że to Bóg zwycięża, że to nie on zwycięża, nie Gedeon, tylko Bóg, Bóg jest królem, nie Gedeon. Więc po tym wydarzeniu, także no potem jeszcze inne zwycięstwa, które sprawiają, że, że Izrael prosi Gedeona, by został królem. Ale on nie zwariował. On rozumie, że nic się nie zmieniło, że on dalej jest tym prostym, słabym człowiekiem, tym ostatnim z domu swego ojca i najbiedniejszy w pokoleniu Manassesa, że on nie jest godzien być królem. Nie uderzyła mu do głowy władza, kariera, bogactwo, które mógłby mieć jako król. To też ważna wskazówka dla nas. I mówi, nie ja będę panował nad wami, ani też nie mój syn. Pan będzie panował nad wami. Cały czas to, to Bóg jest królem. Ja jestem, no tak jak powiedzą potem apostołowie, czy Jezus będzie uczył apostołów, słudzy nieużyteczni jesteśmy, zrobiliśmy to, co powinniśmy wykonać. Taka będzie rola Gedeona. Zachęcam, by znaleźć chwilę, by otworzyć Księgę Sędziów, rozdział szósty, siódmy i ósmy i czytać, i odkrywać w tym słowo dla siebie i opowieść o nas.